Halo, halo, IsAmU X Polsat z tej strony. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Najprawdopodobniej wpierdalasz teraz obiad albo chwilę temu go wysrałeś, or wysrałaś. Nie, kobiety nie srają, zwłaszcza te ładne. Dobra, przejdźmy do odcinka, bo zawsze i tak dajecie taki spoiler, kurwa, kiedy skończyłem pierdolić. Dużo łapek, dużo komentarzy, a i tak nagram następny odcinek i tak nagram, więc... Ale dajcie, bo ja lubię. Lubię, lubię, taka piosenka była kiedyś. Tylko nie pamiętam, kto ją śpiewał. Yy... Backstreet Boys chyba ją śpiewali. W poprzednim odcinku ten człowiek wydał na siebie wyrok śmierci.
I know just where to put you. What the hell? Jonas! Haven't you got a patient that needs you?
No, you can't just barge in here!
Jonas.
A co ty robiłeś takiego, że się tak sprułeś tej? Naciągałeś tam skórę? Chamie?
See, not everyone here lives in squalor. Jonas and Zachary have the nicest room on the ship. The good doctor deserves it. Gosh, he just works so hard.
Bardzo? Bardzo ciężko pracuje?
What is it you do, Zachary? Huh? Besides fuck Jonas.
Okay, fine, Randall, let's
Wsadza mu do dupy termometr?
That's right.
just...
Halo?
You do nothing. You cower and you whine because you don't have the balls to do things that need doing around here.
Weź mu zwróć uwagę teraz. Zwróć.
This is how you treat your own people?
No właśnie.
Only when they need it.
Look, whatever you're gonna do, Randall...
Nie zasłużył sobie. Grzeczny był jeszcze, nawet nie chciał, żebyś mnie bił, chuju.
No, I'm not gonna do shit. Your fucking uselessness stops now. Time to earn your keep. Here. Go on. Get them talking.
Dobrze, że on jest pizdą teraz, zobaczycie jak stąd spierdolę elegancko. Aha, on tu zostaje. Dobra, nie mam pytań.
Where, where, where are the rest of the supplies? The bags with the ammo!
Hey, shouldn't keep your finger on the trigger.
Don't tell me how to hold a fucking gun!
I don't know, Zachary. Maybe she does know better than you.
No to zabiję kogoś sto procent, to jest debil.
You're gonna hurt someone.
Yeah, Zachary.
I know what I'm doing.
No, he really doesn't.
Nie celuj
Then put the gun down.
w moją stronę.
I don't think she's taking you very seriously. Come on!
Podpuszcza, tak? Podpuszczasz?
I need a location.
O nie.
Now!
Umrzesz.
That's it. Careful. Don't get too close to her now.
Please, we all need to calm down.
Just take a deep breath, okay? Talk to us.
Trzeba uspokoić gnoja.
I'll stay calm, if you do.
Hey, who's in charge here? You or her? Huh?
Jebnij go!
You want answers? Talk to me.
Stop! Stop! Don't move! Sam!
Greg, don't. It's okay.
Tell Randall to leave. Then we can talk all you want, okay?
Last chance, Zachary! Fucking do something!
Nie rób. Nie rób!
Stop!
Uh,
Damn it, Zachary! Now who's taking things too far?
what? I didn't...
Outside, now!
I, I didn't...
Co za debil.
No, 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 Greg.
Sam.
I can't! Oh, we have to get out of these! We have to help him!
Rozbijasz yy, szkło, lustro, halo, mogę ci pomóc!
Sam.
Oh,
No daj, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Można? Można. Robisz to samo.
Greg! Oh, sh-
We need to lay him down.
Dać pedałowi spluwę, nie?
I'll find something to stop the bleeding.
It's gonna be okay, Greg.
Ci idioci albo próbują w coś to wsadzić, albo sobie do buzi, no
I don't think it is.
Don't say that.
kurwa. No podnoś ją. Weź go opatrzy jakoś tam, nie wiem.
Please. Come on, Greg.
Ciekawe, czy coś się stało. Co mu raczej tam w środku się stało?
Come on, don't do this.
Czy przeleciała na wylot, czy...
Please, don't do this. Think of, think of Alex. You're his hero. What will he do without you?
Not a, not a very good hero.
No, you are. You are, Greg. Please hang on.
Ciekawe, czy dało się gnoja powstrzymać. Ja jebie.
He's gone.
Czy ten dzieciak był głupi, ale szkoda bachora, tak?
He's going to turn, Sam.
Odejdź, bo się zaraz przemienicie zje.
He's gonna... He's gonna become one of them.
It happens fast. We don't have a lot of time.
Oh, God.
I'm gonna need your help.
I can't. I can't. I just need another second, please.
Weź ją za łeb, weź ją za łeb, bo oni wrócą i jest koniec.
Not yet. I can't let you go yet. Get off me! I just, I just need more time.
Zostaw ją i idź w pizdu, ja pierdolę. Jak l-, nie, przez nią tu jesteśmy, przez nią on zginął, wszystko jest przez nią. O.
No! Greg, please!
Dobrze, że jest związany.
Greg.
Wszystko przez tą małą babę, nie?
Hold him down.
I'm so sorry, Greg.
Nie mam wyboru. Jeszcze raz, powtórz. Ej, ten łeb jego nie przestanie wreszcie pracować? I teraz rozumiesz? Trzeba stąd iść.
What the fuck?
To za to, że jesteś idiotą. No i w sumie pedałem.
What happened to him?
You fucking shot him!
Powiem ci tak, nie przyczynisz się do...
I didn't
Yy,
Do you think that matters?
mean to.
You killed him!
It was an accident.
do zapłodnienia, więc jesteś potrzebny wcale, ty tylko wchodzisz w dupę i marnujesz nasienie.
I swear, okay? I, I swear.
Szczel w niego.
Please, lower, please lower the gun. I'll explain everything.
You're full of shit!
To nie wypadek, jesteś pizdą.
Just give me a chance, please.
Sorry.
You're not leaving this room, you son of a bitch! I, I mean it, Michonne! This, this bastard killed my brother! You, you know he has to die!
Please, please don't, don't, don't do this.
Taki świat, oko za oko.
Please.
Oko za oko. Taki świat. Ulżyło ci już, dziewczynko?
I'm not out of this yet.
Ale co się dzieje w ogóle?
They're coming.
Przez wodę idą? Wydaje mi się, że to jest koniec rozdziału. I pralka wyprała. Czy miałem rację? Oczywiście, że tak. Teraz będziemy mieli zwiastun tego, co się będzie działo w następnym odcinku.
We all got demons, honey.
Znaczy, wy to zobaczycie jeszcze teraz.
And I seen some fucked up shit in my time.
Wydaje mi się, że dobrze zrobiłem.
But you, you're a whole different animal. Caged up, just itching to get out. I seen it in your eyes. You're a killer. That's what you do.
Czyli będę miał okazję.
You don't know what I can do.
Wiedziałem. Powiem tak, yy, większość go ocaliła. A to dziwne jest, że to pedał był. W ogóle mi nie szkoda. No jeszcze w takim świecie postapo. A dwa, że no idiotą był, no to sobie za to zasłużył. Chuj, że ten pedał, ale zabił dziecioka, nie? Chociaż ten dzieciak też był przyjebany, ale no dzieciak to... A, szkoda szczępić ryja, no rodzina tam jakaś tam była. Dobra, przejdźmy dalej. Na głęboką wodę scenariusz to nas nie obchodzi, my przechodzimy dalej do gry, bo przecież nie możemy czekać. Yy... Potrzebujemy odcinku drugiego.
Eee, znikąd pomocy, tak? Dobrze zdążyłem przeczytać? Ja pomocy nie potrzebuję. Ja gram Michonne. Ale mnie wkurwił ten koleś też. No bo to, to jest idiotyczne zachowanie. Mówisz do debila, że ma odłożyć broń. Ja się tam nie, że tłumaczę swój, swój wybór. Ale mówię do debila, że ma odłożyć broń, a on ma to w chuj i zabija człowieka. Pod presją niby.
Listen.
Ale gdyby mierzył we mnie.
You hear it, right? Sounds like a woman's voice.
Za, załóżmy trzy minuty. Jeszcze muszę Pita znaleźć.
What do we hit? Hell if I know. I can't see a damn thing.
Berto, hold the wheel steady.
Greg! Who the hell are you people?
I tu spierdolili wszystko. Tu te dzieciaki spierdolili wszystko.
Randall!
Looks like you caught our thieves. Nice job. You know, every person we find living, they got some dead with them. Who was it for you?
Ty też kogoś stracisz. Albo coś. A te dzieci są straszne, nie? Te dzieci to tutaj, jak spojrzałem.
Robo?
To była najstraszniejsza rzecz, jaką widziałem w tej grze.
Your fucking uselessness stops now. Time to earn your keep.
No tutaj to zjebał ten koleś.
Stop!
Sam.
Mógł zabić każdego w tym pomieszczeniu.
Oh, God. You fucking shot him!
Jezu, mówię.
I didn't mean to.
Do you think that matters?
No w sumie, czy to ma jakieś znaczenie? Nie chciałeś, chciałeś, zabiłeś, kurwa.
Please don't, don't, don't do this. Please.
Mierzyłeś do niego, jakbyś nie chciał, to nie wiem, kurwa. Wpadłby ci, nie wiem, na nóż, kiedy ty, kurwa, zamykałeś drzwi, a trzymałeś nóż w ręce, albo coś takiego. W niego, kurwa, celowałeś. W niego, kurwa, celowałeś, chuju. Albo nawet jakbyś niósł, kurwa, orężadę z cyjankiem, kurwa, i byś położył ją.
I didn't... I, I, I've never killed anyone.
I młody by się napił przypadkiem, a chciałbyś zabić tego starego.
Someone's coming.
Okej, przypadkiem.
He...
Tu nie było. Mm-mm.
He shot Greg. He shot my brother.
You shot him because you wanted to, not because you had to.
You could have stopped me, and you didn't.
Życie.
You gotta pull the trigger to see how it really feels. They're here.
Dobra, ja się przygotuję. Ale pierdalnę mu dzwona, nie?
Zachary!
Dobranoc. Proszę, jeszcze nie dobranoc. Pan jest lekarzem, tak?
What? Z- Zachary! Z- Zachary, no! Oh,
He murdered her brother. That's all you need to know.
I'm sorry. Here.
Nie mam wyboru, trzeba cię tak nablać, żebyś nie krzyczał. Koniec pedalenia się.
Let's find Pete and get the hell off this boat.
Znajdziesz se pannę i, i zrobisz se trójkę dzieci. Małych, takich czarnych. Albo kawa z mlekiem, jak się pomieszasz z białą. Spokojnie, nie wstanie, dostał w głowę. Młoda wiedziała, gdzie strzelać. Czyli mi się wydaje, że już gram jak inni youtuberzy. Lubię to.
Pete's still up there. And he's got company. Stay here. I'll handle this one.
Zrobimy to z głową. Byle nie do wody, bo chlupnie.
Just a flare gun?
Ale to jak jebniesz, to możesz podpalić typa.
Let's go.
Więc na luzie. Lepszy taki niż żaden.
I couldn't get anything out of him.
O Jezus, jest gnój.
Zachary was useless.
These people just aren't talking. Yeah. Problem is, we still know nothing about them.
I'll get him to talk. Don't worry.
I have to worry. After last time...
It won't go down like that. I swear.
Nie widzę go.
It can't.
Jest tutaj, ja go nie widziałem wcale. W drugą stronę patrzyłem. To jest moja wina w sumie. Jest maczeta. Ulala.
They see me gone, you haven't got a chance of getting out of here.
Hey, Randall! You want to tell me how this happened?
Teraz młoda, uratuj mnie.
Zachary! He was guarding the door!
Jest zakacz.
Right.
Młoda, dasz radę.
Samantha put you up to this? Where is she?
Ogarnij temat, proszę cię, raz w życiu. Zjebaś wszystko. Teraz mnie po prostu młoda uratuj.
Come on. Out with it.
I'm only here for Pete. If you find Sam, you can have her.
I'm not letting any of you go.
Norma, forget about the girl. We can figure this out between us.
I'd like that, Pete. But your friend here seems to have other ideas. Randall, sound the horn.
Sure thing.
Drop the machete. I said drop it. I said drop it while you still have...
Dzięki, młoda. Daj do grubej, do grubej, do grubej.
Sam, stop, Randall!
Do grubej, do grubej, szybko, szybko!
Fucking done with you!
Oj, silna jest, kurwa.
Oh, shit! Randall!
Ze mną? Z Michonne?
Stay where you are!
Norma!
Grzeczny bądź.
Stay down, you son of a bitch!
Pięknie! Kocham cię! Gruba zniknęła.
God damn it, Michonne. Always taking the hard road.
You're still alive, aren't you?
For now.
Come on.
Coraz bardziej ją lubię. Pistolet tutaj był gdzieś. Tak spokojnie wychodzicie stąd. Jest gruba podniosła alarm.
Hide!
No krycie. No.
Alarm! We got trouble!
Is this an attack?
What's happening?
Mike, where are the kids? Prisoners escaped and they're all out.
W sumie przez ten alarm panika się ten.
Everyone, listen up!
Get down.
Prisoners have escaped and they are armed and dangerous. Stay out of sight.
A nie, są tu jakieś łodzie, ło, łodzie zwiadowcze, tak?
In here. We're totally screwed. The whole town is looking for us.
We'll figure it out. Michonne?
I'll see if I can find us a ride out of here.
How many are there? Only three.
Na dół, na dół.
Beat the hell out of Norma and Randall.
What? We can't let them escape.
There's a boat we can use.
We'll take them out if we have to.
Szybko wybrałem, nie? Dobry jestem.
Them or us.
No, we are not killing people. I'll give myself up.
Pete!
It buys you time to escape and no one dies.
Pete, nie bądź pizdą. Ten jeden raz.
And I'll find a way back to you. I can reason with these people.
That'll never work. We have to fight our way out.
Powiedz mu.
Pete, they'll kill you.
They won't. You start butchering their people, and our chances of making it out of here, any of us, go down to zero.
No nie możesz tu zostać, hopie.
I'm doing what's best for my crew. That includes you.
No weź go zatrzymaj jakoś.
When you get your opening, run.
We gotta stop him now.
Michonne, no! What are you doing?
Pojebany jesteś, kurwa, chcesz zginąć?
I could have talked them down.
I'm not taking any chances.
Strzelą do ciebie, bo jebłeś tamtej czy coś tam i będzie gnój.
Get ready.
Jazda. Dobranoc. Będzie małe boom, bo tam jest trochę paliwa, tak? Q, na bank. Nie, nie chcę.
No powiem tak, że to jest yy,
Stay back.
Oh my god.
wyjście smoka. Patrz, nożowniczka. Wypadł z baru. Ma instynkt.
You okay?
Those people.
Let's go, Pete.
Holy shit!
They're over there!
Come on, swim for the boat.
Jazda, szybko. Serio? Serio młoda skoczyła na ten? Na bombę? O co chodziło? Że tak nie dokończyłem, a już jestem. Pete. Pływać nie umiesz.
Hands off! Get 'em up!
A Pete był w wodzie.
You've already stolen our shit. You're not taking our boat too.
Walk away. You don't want to do this.
Oh, I very much do.
Dziękuję, Pete.
Hit it, Michonne!
Widzisz, Pete? Jak chcesz, to umiesz.
Come on, guys, it's spreading too fast!
Jakie to ma... Serio trafił nas? Ale kawałek odpłyniemy chyba, nie? Ja cię kręcę. Powiem tak, chyba wlazłem na wojenną ścieżkę tej gry, nie? I tak w sumie jest mi z tym dobrze. No tam już on taki ma pazur, taki, taki... Taki ma nawet, bym powiedział, nie? <clears throat> Oj, oj, oj. Porobiło się, porobiło się. A czemu leci drugi raz? Czemu drugi raz leci... Leci ten? Nie idzie tego pominąć. A dziwne, może chyba, że co odcinek to leci. W sumie ona jest tak ładna nawet narysowana, że można na nią sobie popatrzeć, nie?
Ale z tymi dziećmi to jest czasami przegięcie pały, nie? Co tu się dzieje w tej grze. No ale dzięki temu będziecie mieli trochę dłuższy odcinek, bo normalnie już bym pewnie teraz kończył, nie? Znikąd pomocy, dobrze przeczytałem wtedy. Odcinek drugi. Znaczy u mnie to już chyba czwarty. Dzielnie to dzielę na, na, na ten, na części. To naprawdę gra jest krótka, nie chciałbym jej skończyć w dwa dni. No okej, udało nam się wypłynąć.
It didn't have to happen this way.
Wszyscy żyją.
You gotta learn to keep your machete on your back.
I couldn't risk leaving you behind.
You gotta believe I know what I'm doing sometimes. All I'm saying is next time, let me do what I do first. And if that doesn't work, your machete can do the talking.
There's no way we can get back to our boat.
We can hide out at my house until it's clear. My dad can help you. It's not far. We'll get there before morning.
W sumie każde miejsce będzie lepsze niż to, to raczej, e, raczej, raczej, raczej dobry
I'm tired. House sounds pretty good.
You can stay there as long as you need.
pomysł. Na dwa, że faktycznie ona nie spała od samego początku, nie? Znaczy, spała, ale z, znaczy omdlenie miała, tak? Potem padła i to chciała się zabić. Niszczyliśmy im życie, ale uratowaliśmy własne. Czy dobrze?
Michonne? Oh, God.
O kurde. Na pewno tam twój tata jest? Wiesz, możesz odkupić swoje winy, dziewczynko. Oni to zrobili. Oni zrobili to tą... Tą flarą.
Down!
Oni do nas nawalają z tej wieżyczki. Co oni snajperki mają?
Get to cover! Go!
Patrzcie, jak zaznaczyli teren. Spokojnie dojdziesz. No tu jesteśmy bezpieczni na razie.
We gotta put some distance between us and Norma. Hope the walkers go for them instead.
Znaczy... Bezpieczni. Duże słowo.
We can lose them in the woods.
How are we gonna do that?
Yeah, it's not like we're just gonna walk through those things.
Szybko.
Just watch.
Wytresujemy je. Chodźcie, obiorę.
Hold it down.
Zgnite łapy, zobacz jak odpadają.
Jesus Christ, Michonne.
Patrz jak to robi szefowa. I się uczpi.
Już jest zepsuty cały.
Hurry!
No.
Now we walk. Stay close. Stay quiet. As long as we don't bump into any of them, we'll be fine.
Spokojnie, idziemy. Bez nerwów, bez nerwów. Szybciutko. Pete, nie odstawaj. Pete. No nie wierzę, znowu. Niech ci to szybko przejdzie.
Michonne, what is it?
Niech ci to szybko przejdzie, Michonne. Ogarnij się, ty musisz być naprawdę ogarnięty, że się to przeszli. Nic takiego.
Nothing. Let's keep moving.
Doszło do ciebie, nie?
Just keep going.
No dobrze, ja się nie zatrzymuję, ty się zatrzymałaś.
Michonne, slow down.
Shit.
Powoli, powoli, spokojnie, spokojnie, żeby cię ta nie ugryzła zaraz w girę, nie? Pete. Dobra, Pete przechodzi, wszystkich widzę. Wydaje mi się, że sobie poradziliśmy.
I... I can't believe that worked.
Just be glad it did.
There! Take him down!
Oj.
Into the woods! Move!
Chcą nas zabić? Koniecznie, ale jak będę uciekał, dowiecie się w następnym odcinku. Kłaniam się, poza zostaw łapek, tonę w górę, cześć! I dużo komentarzy.